Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wojtek. Witam Was w piwnicy. Trochę zmiana klimatu, bo wróciłem troszeczkę do domu. A myślę, że ta piwnica jest taka fajna, klimatyczna, żeby właśnie nakręcić materiał o pleśni, bo myślę, że tutaj właśnie w przetworach czasem pleśń możemy znaleźć. No dobra, no to zaczynamy gadać, żeby nie przedłużać. O, tak.
Ale jak to możliwe, żeby w takim przetworze było coś rakotwórczego? Przecież to jest słodki przetwór malinowy. A no właśnie, straszą nas tymi pleśniami, tymi wszystkimi substancjami, które wytwarzają pleśnie. A o co w ogóle chodzi? Strzępki pleśni, które po prostu znajdują się w takich przetworach, wytwarzają tak zwane mykotoksyny. A więc toksyny, które produkują grzyby pleśniowe, między innymi właśnie w takich przetworach, ponieważ grzyby pleśniowe najczęściej spotykamy, na szczęście można by powiedzieć, na serach pleśniowych, które są zupełnie inne od tych, które mogą być tutaj. Na grzybach, na serach pleśniowych znajdują się grzyby, które zostały wyselekcjonowane, które są szlachetne, które nie powodują żadnych zmian niekorzystnych dla człowieka, a wręcz są korzystne. A więc taka pleśń, która będzie znajdowała się w takim przetworze, wytworzy między innymi aflatoksynę, jeżeli to będzie kropidlak. No i ta aflatoksyna będzie powodowała indukcję zmian w białku P53. Białko P53 to jest takie białko, które mówi komórce, żeby weszła w stan na przykład obrony, czyli gdy dojdzie do uszkodzenia DNA, włącza mechanizmy naprawy tego DNA, albo całkowicie wyłącza tą komórkę, włączając ją w szlak apoptozy, a więc zaprogramowanej śmierci, jeżeli nie uda się już odratować tej komórki, bo zmiany będą tak poważne. A więc te mykotoksyny na przykład wyłączają to białko P53, a takie właśnie zmutowane białko, wyłączone białko P53 znajduje się bardzo często w nowotworach, dlatego między innymi te mykotoksyny, które są produkowane przez pleśnie, uważane są za rakotwórcze. Ale to nie wszystko. Jeżeli zjemy sobie taki przetwór malinowy albo truskawkowy, który jest przecież słodki, pyszny i bardzo sam go lubię, to nie tylko skończy się na tej mutacji białka P53, ale oddziałują z różnymi białkami, z różnymi kwasami nukleinowymi w naszych komórkach. Oddziałują również na całe szlaki komórkowe, Zwiększają m.in. wytwarzanie wolnych rodników, które znowu uszkadzają nasze komórki i znowu powodują zmiany mutagenne. Jest to związane z tym, że jeżeli połkniemy taki produkt zawierający mykotoksyny, będzie on neutralizowany przez naczelny cytochrom P450. Jest to taki cytochrom, który w głównej mierze neutralizuje wszystkie toksyny w naszym organizmie. No i właśnie taka mykotoksyna będzie, na przykład aflatoksyna, będzie przechodziła w pochodną epoksydową, która już bardzo chętnie lubi się łączyć z różnymi białkami, z różnymi kwasami nukleinowymi, powodując kolejne i kolejne zmiany mutagenne. Dlatego należy pamiętać, jeżeli mamy taki produkt i mamy tutaj kawałek sobie pływającej pleśni, strzępki, grzybni, to już będzie najprawdopodobniej ta grzybnia rozwinięta w całej objętości produktu. Te mykotoksyny będą już najprawdopodobniej wszędzie, a więc samo odkrojenie, wyłowienie nic nie pomoże. Tam już będą po prostu kawałki grzybni, strzępki, będą również niestety toksyny. Toksyn jest wiele, mechanizmów działania jest wiele. Tutaj przedstawiłem jeden z nich, a one uszkadzają praktycznie wszystko, począwszy od układu nerwowego, kończywszy na nerkach czy właśnie na płucach, ponieważ również one powodują jakieś takie nieprzyjemne zakażenia oportunistyczne, aspergilozy i tak dalej, ale to już raczej nie w spożywieniu i to trzeba pamiętać, że grzyby pleśniowe gdziekolwiek są, raczej nie będą dla nas korzystne, chyba że są to grzyby wyselekcjonowane, takie jak grzyby właśnie pleśniowe, sery pleśniowe z grzybami szlachetnymi, pleśniowymi, które możemy sobie kupić w każdym sklepie praktycznie spożywczym i one nie mają negatywnego skutku dla nas, a wręcz bardzo często mają pozytywny właśnie efekt zdrowotny, ale w takim właśnie sobie przetworze raczej będzie ten grzyb nieszlachetny, który będzie wytwarzał toksynę, czy to, nie wiem, aflatoksynę, czy to jakąkolwiek inną. I tutaj trzeba pamiętać, że gotowanie czy jakakolwiek obróbka termiczna nie zmieni działalności tej toksyny, ponieważ jest termostabilna do 270 stopni Celsjusza, a więc takie gotowanie nic nie zmieni i ta mykotoksyna będzie działała w naszym organizmie niestety bardzo negatywnie, mimo gotowania. I o tym należy pamiętać. Jeżeli uważacie, że ten materiał jest godny, to możecie go udostępnić, no właśnie, i dać łapkę w górę. Do zobaczenia. Ja szykuję taki pewien materiał, który myślę, że będzie troszkę dłuższy, ale to w następnym tygodniu albo za 2 tygodnie na pewno postaram się przed świętami. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!